Sponsorem programu jest Bank B G Z B N P Paribas S A. Bank ludzi z pasją. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie w P J P Paweł Kotlet-Kotlarski opowiada o swojej zajawce na dwusuwy. Konsylium United Customs nad moją zamienioną na puzon Ultimą. Easy Biker Enrico w trasie. Stunt na Quadzie. Zawsze kiedy przejeżdżam koło firmy P J P Pawła Kotlarskiego, zwanego Kotletem, coś mnie zaskakuje i jeżeli już zobaczę coś zaskakującego, to natychmiast się zatrzymuję i wlatuję do środka. Czasami jest to siwy dym, a właściwie niebieskawy dym spowijający całą okolicę, a to za sprawą dwusuwów, które chyba stały się kolejną pasją Pawła. Cześć Paweł.
Cześć, witam Orku.
Co się stało z tymi dwusuwami?
No, z, y, ostatnio robiliśmy fajny projekt e, renowacji Suzuki G T trzysta osiemdziesiąt. Trwało to dosyć długo, około trzech lat, no ale było warto. Ciekawe.
Ale czekaj, tak długo to trwało, bo części musieliście skombinować.
Tak, i części były sprowadzane e, z, praktycznie z całego świata, z Holandii, z Nowej Zelandii, z e, Florydy i tak dalej. No, gdzieś one tam się znajdowały, ale zależało nam na mm, dużym stopniu oryginalności i na tym, żeby części były jak najbardziej oryginalne i nowe przede wszystkim.
No powiem ci, że robi wrażenie. Ja w ogóle uwielbiam pracę dwusuwów. Poza tym dwusuwy tak się kręcą w obroty, że czterosuwom naprawdę trzeba dużo pracy poświęcić, żeby takie obroty osiągały.
No to prawda. Y, Wiesz co, sam się przekonałem, y, że wiedza na temat dwusuwów to nie jest takie, jak to się mówi, nie jest to prosta sprawa, hop siup, no <laughs> powiedzmy. U nas niestety nie ma publikacji na ten temat. Też ludzie, którzy tuningowali świetnie dwusuwy, już w większości powymierali, są ludźmi legendami, ale również można fajne publikacje znaleźć na zachodzie w książkach, szczególnie dotyczących właśnie tuningu klasycznych motocykli japońskich dwusuwowych, wielocylindrowych. I to jest, i tu się zaczyna dopiero zabawa.
Ja pamiętam takie czasy, kiedy żeby podrasować komara, zdejmowało się głowicę, szlifowało się ją o płytę chodnikową, byle w miarę równą, zyskiwało się na kompresji, już szedł. Potem jak długie zimowe wieczory wypolerowały się kanały e, dolotowe, no to też zyskiwał na mocy, choć podobno e, mądrzy ludzie mówią, że to tak tylko wyobraźnia działa. Większość urywała wydechy w dwusuwach, a okazywało się, że to jest kompletna bzdura. Ryczał głośno, ale spadała mu moc, zatem i wydech, i kanały, kanały przepłukujące, te wszystkie elementy są bardzo ważne. Zauważyłem tam pewną ciekawą rzecz, bo grzebiesz przy silniku Jawy i masz jakąś taką bardzo, masz jakąś taką bardzo podejrzaną blachę.
To znaczy, to jest wzornik do, do wycinania kanałów. To jest żmudna sprawa, bo w tej chwili walczę z Jawą dwieście pięćdziesiąt, żeby zwiększyć jej moc z czternastu na szesnaście koni. <laughs> To jest naprawdę mrówcza praca, ale bardziej jest to na zasadzie pokonania materii i zdobycia wiedzy na ten temat i, i samego fanu niż, niż osiągnięcia naprawdę potwornej mocy. Myślę, że te dwa konie mechaniczne jednak procentowo znaczą dużo w tym wypadku tego silnika, a przy okazji jest to poligon dla narzędzi, umiejętności i, no i jak, jak zwykle zdobywanie wiedzy po prostu.
Istne szaleństwo, ten motocykl naprawdę będzie bardzo piękny, bo widziałem już jego ramę, wszystkie elementy pozakładane, nawet te takie suwaczki z tyłu przezabawne.
A to, Olku, to jest Jawa Perak, to jest trze- trzecia z Jaw, znaczy w sumie trzecia, ale pierwsza i ona miała seryjnie czternaście koni i ona zostaje w e, oryginale jakby.
A!
E, Te dwa silniki, które teraz robię, to są silniki od Jawy Kiwaczki. Jedna będzie zrobiona na oryginał, ale druga będzie zrobiona customowo. Myślę, że odsłona będzie w, w, na, w przeciągu powiedzmy dwóch lat, bo to będzie projekt z Jawą z silnikiem podrasowanym do szesnastu koni, ale również z ramą aluminiową i z ciekawymi kołami. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie generalnie.
I tak to właśnie wyglądają odwiedziny w P J P u Pawła Kotleta Kotlarskiego. Te sprzęty naprawdę robią wrażenie, ale największe wrażenie na mnie robi ta nowa pasja Pawła, czyli dwusuw rządzi. To fajna sprawa, mniej elementów, które tam się bujają w silniku, ale za to ile finezji, żeby to chciało jeździć. Dzięki bardzo, Paweł.
Dziękuję bardzo. <laughs> Miło było.
Sytuacja jest rozwojowa, ale najpierw przypomnę wam historię, kiedy to na początku roku zamieniłem się z Adamem Fijałem z S T W Drift Team na ten oto motocykl. W zamian poszedł puzon. Wielkiej piękności, co prawda, ale wiele osób twierdzi, że ta zamiana poszła trochę na moją korzyść. Chociaż po tym, co usłyszałem od Michała w United Customs, to nie wiem, czy to był dobry interes.
Słuchaj, ja tam nie będę rozstrzygał. Ja po prostu chciałbym, żeby ten motocykl jeździł, a czy będziesz jeździł nim ty, czy przehandlujesz go za trąbkę, flet albo cokolwiek innego, to już nie moja bajka.
Wiesz co, bo ja nie miałem śmiałości wyjeżdżać nim na ulicę ze względu na bardzo wypasione nalepki, które na nim zostały zamontowane i pomyślałem sobie, że jak będę gdzieś jechał po ulicy i któryś z moich znajomych mnie zobaczy i powie, stary, to nie ta bajka, to, to trochę będzie mi głupio. Na tym motocyklu nie wypada jeździć w zamkniętym kasku, co za tym idzie, gębę widać i no, co po niektórzy znajomi mogliby trochę ze mnie porechotać. Dlatego też zwróciłem się do ciebie, przyjechaliśmy do United Customs, bo motocykl został zabrany ode mnie z garażu parę dni temu. No i teraz czekam na jakiś werdykt, co się będzie działo.
Najchętniej rozłożyłbym to wszystko do ostatniej śrubki i zaczął składać po swojemu. No ale w związku z tym, że jak zwykle mamy to na termin na wczoraj, zaczynamy od rzeczy najprostszych, czyli tak jak rozmawialiśmy, zmieniamy powierzchowność na czarny z elementami z hydrografiki, no i jakieś tam skromne logo, dodatki.
Z tego, co zauważyłeś, chyba ktoś montując ten motocykl jeszcze w Ameryce, podobno było to w Teksasie, nie wiem, czy był pod wpływem jakichś środków odurzających, ale przednie lagi są odwrotnie zamontowane.
No to nie wiem, czy to miał być manifest mechanika, czy chodziło o jakiś żart. Ja bym tam tak tego nie zostawił i zdecydowanie poświęcimy czterdzieści pięć minut więcej na to, żeby to przełożyć.
No dobra, zatem zabieramy się do roboty. Ostatni raz widzicie ten motocykl w takiej konfiguracji, w tych kolorach. Potem zajrzymy jeszcze do naszych przyjaciół, którzy zajmują się hydrografiką i tam też motocykl przejdzie metamorfozę, zmiana kolorystyki. Z tego co wiem, to chyba zajmiemy się też siedzeniem, bo będzie pasowało no jak gwizdek do mm, trąbki albo do puzona, którego się pozbyłem i wtedy wszystko jakoś nabierze smaku i kształtu. Mówiłeś coś na temat manetek, kiedy jeszcze nie włączona została kamera, że manetki też na wszelki wypadek byś dopasował do reszty.
No zdecydowanie pozbyłbym się tych pięknych nakładek, które są, które były modne z jakieś dwadzieścia lat temu i dorzucił coś, co rzeczywiście pozwoli trzymać kierownicę i mieć jakieś panowanie nad motocyklem.
A nie jest łatwe w prowadzeniu.
<laughs> Nie jest łatwy w pchaniu.
<laughs> No dobrze. Jeszcze zauważyłeś jakieś elementy związane ze skrzynią biegów, bo ten motocykl przy bardziej agresywnym dodaniu gazu sprawia wrażenie, jakby się sprzęgło uślizgiwało. Ta skrzynia jest zamocowana na jakimś też teksaskim patencie.
To znaczy yy, całą magią silnika Evolution jest to, że trzeba to wszystko, on jest podzielony na trzy, trzy elementy. Trzeba skrzynię biegów, silnik i sprzęgło złożyć tak, żeby to się trzymało kupy i żeby przy dodawaniu gazu po prostu pas nie wyrywał całej reszty z ramy.
No tutaj ktoś albo o tym nie wiedział, albo mu się spieszyło, nie chciało mu się, cokolwiek, po prostu tego nie zrobił. Dlatego dorzucił patent pod postacią haczyka nagwintowanego, dołożył uszko do ramy i naciągał całą skrzynię biegów e, poprzez dwie nakrętki.
Prawdopodobnie tego wieczoru miał wystąpić jakaś gwiazda country, już się zbierał w swoim wykwintnym kapeluszu, żeby zatańczyć stosowny taniec pod taką muzykę, albo były jakieś wyścigi samochodowe uwielbiane przez Teksańczyków i prawdopodobnie nie, nie dało mu to szansy na dokończenie motocykla.
Podejrzewam, że spieszył się na wyścigi kosiarek do trawy, albo mu się bimber właśnie zaczął gotować.
I tym sposobem zobaczymy, jakie będą dalsze postępy przy motocyklu, przypominam, zamienionym za puzon. Dzięki Ci bardzo, Michał. Sponsorem programu jest Almot, wyłączny dystrybutor motocykli Triumph w Polsce. Warszawa, Aleje Jerozolimskie dwieście. Brand Store Triumph.
C'erano i cavalli ed una chiesa, tanta gente onesta a Sant'Elena. Per caso io notai una ragazza, lei, un angelo veniva verso me.
Czeka na nas Moto Guzzi za czterdzieści cztery kilometry, idziemy tam zobaczyć, co się dzieje.
Sai cos'è? È che un giorno senza te non riesco a immaginare, non fa parte di me. Sai com'è? Mi sento vuoto senza te, è una questione di contatto, di olfatto.
Buongiorno Mandello del Lario, stolica Moto Guzzi. Wiemy doskonale, że Polak potrafi, ale spotkać taka grupa Polacy z Moto Guzzi to dla mnie jest wielki ewenement. Artur, co tu robimy, Artur? Jest jakiś powód, dlatego jesteśmy w Mandello.
No w tym roku jest szczególny powód, jest dziewięćdziesięciopięciolecie istnienia marki Moto Guzzi.
Co was pociąga w Moto Guzzi?
No w Moto Guzzi szczególnie, ale ogólnie w, w motocyklach. No jest frajda z jazdy. Moto Guzzi wiadomo, legendarna marka, e, jedna z najstarszych na świecie, nietuzinkowa, e, piękna. No i ogólnie no Pola, Polacy chyba szczególnie lubią Włochów, więc ta marka włoska, no lub, lubimy jeździć Moto Guzzi po prostu.
Powiedz nas, Artur, jak byś tłumaczył, co to znaczy wyprawa motocyklowa? Co to oznacza dla ciebie?
Dla mnie, co znaczy wyprawa motocyklowa? No przeżycie jakieś, jakieś no ciężko tak określić w kilku słowach. No, jadę, żeby gdzieś dojechać, jadę, żeby podróżować, zwiedzać. E, tym razem, no wiadomo, do celu, czyli do Mandello del Lario. E, pojeździć po Alpach, pięknymi zakrętami, piękne wi- widoki. E, no to jest taka część życia. No, jak człowiek jeździ już kilka, kilkanaście, co po niektórzy kilkadziesiąt lat, to już chyba bez tego nie potrafilibyśmy, ja bym nie potrafił żyć. Muszę raz na jakiś czas gdzieś w, w dalszą trasę ruszyć.
I radość tego Artura udowodni z Mandello del Lario Easy Biker. Idziemy do Muzea Moto Guzzi. Szerokości, chłopaki!
Tu lo sai, è tutto quello che fai, tutto quello che dici rimane sulla mia pelle. Tu mi dai e tutto ti riprendi, giocare con i sensi mi piace più che mai. Sai cos'è? Ecco cercare un perché, Dentro un tempo già scaduto, il tuo sorriso se n'è andato.
No, dedykowaliśmy czas na muzeum, e, ale nasz czas jest na tyle celny, że Easy Biker dostał telefon, że czekają na niego pięćset kilometrów stąd. E, Tam jest coś dla motowizja, siedemdziesiąt tysięcy Harley'e, czy my możemy tam nie być? Come on! Arrivederci Italia. Idziemy teraz pięćset pięćdziesiąt kilometrów dalej do Faakersee. Ciao Moto Guzzi.
Sensi, piace più che mai.
Tak wygląda człowiek po takiej właśnie mała dygresja, że było mega gorąco, potem mega zimno. Dotarłem do Faakersee, już bikersów się szykują, siedemdziesiąt tysięcy przewidywane. Już byłem kiedyś na tej stacji, ale to co mi się podoba, że na Sycylii płaciłem aż do prawie euro osiem, a tu w tej stacji Shell kosztuje jeden euro zero dziewięć. I like it. Welcome to Austria.
Przyzwyczailiśmy się do tego, że możemy uprawiać stunt na motocyklach. Ba! Widzieliśmy już ludzi, którzy na skuterach i to pięćdziesiątkach zajmują się tą dość trudną dyscypliną, powiedziałbym nawet karkołomną. Leo zajmuje się stuntem na kładzie. Skąd taki pomysł, bracie?
<laughs> No tak, cześć wszystkim, Leo z tej strony. E, Nie wiem, skąd się wzięło, znaczy oczywiście wiem, skąd się wzięło, wzięło się to z pasji. E, Pół mojego życia to motocross, e, nie jestem już takim młodym zawodnikiem. E, Stwierdziłem, że może jakaś...
Nie kiwam głową dlatego, że potwierdzam, tylko dlatego, że mówisz, no.
Tak, okej. Okay. Także gdzieś po prostu tam zrodziło to się w mojej głowie. Na oczywiście początki na pożyczonym kładzie, Był to Lucky Star dwieście pięćdziesiąt, no i tak się zaczęła cała zajawka.
E, dobrze, a jakiej pojemności są te twoje kłady?
Znaczy obecnie mój quad, jakim jeżdżę, to Suzuki L T Z czterysta z dwa tysiące dziewiątego roku. Jest to pierwsze wydanie na wtrysku, jest to bardzo ważne, jeżeli chodzi o stunt. No, silnik pozostał praktycznie niezmieniony. Reszta to jest po prostu moja produkcja, czyli hamulce, zawieszenie, różne uchwyty, to co jest potrzebne do stuntu.
No dobrze, ale rozumiem, że coś z miską olejową też robisz, żeby olej nie poszedł tam, gdzie nie trzeba.
Akurat ten model ma suchą miskę olejową.
A, no to rewelacja.
Tak, tak, tak i nie wymagało to ode mnie żadnych przeróbek.
E, no dobra, e, są skoki na kładach, to widziałem, kaskaderskie. Mówiłeś o swoim crossowym, e, wiesz, backgroundzie i teraz nagle przeskakujesz na stunt. Stunt jest bardzo dynamiczną, szaloną konkurencją na niewielkiej przestrzeni, wykonujesz te cuda. Powiedz mi, czy Po, po paru latach zabawy w stunt quadowy możesz powiedzieć, że skład motocyklowy jest, stunt motocyklowy jest prostszą rzeczą czy trudniejszą?
Znaczy, tak jak wspomniałem wcześniej, pół mojego życia to motocross, czyli motocykle, dwa koła, no nie? Eee, nie wiem czemu do końca quad, no było to coś innego, fajna zajawka, mało ludzi robi to w Polsce i na świecie. Eee, potwierdza to, nie wiem, na przykład mój Facebook, e, na którym dostaję z całego świata wiele maili i tak dalej. E, występowałem e, ostatnio w Kolonii z zawodnikami też na quadach, e, którzy też stuntowali na quadach e, z Europy. Eee,
Ale dałeś im, dałeś im ognia?
<laughs> Tak, tak, no, no, no ja jeżdżę w, w innym stylu niż, niż reszta zawodników z całego świata, tak można to powiedzieć. Każdy ma zresztą swój styl. Eee, Jest to sport, nie wiem, dla mnie bardzo kreatywny. To, co w tym roku pokazujesz, w przyszłym roku nie możesz pokazać, musisz pokazać dużo, dużo więcej. Że...
Ale co, oni to pamiętają i powiedzą, nie no stary.
Oczywiście przychodzi publiczność do mnie i mówią mi, co zrobiłem nowego, co pokazałem nowego, co zmieniłem. To mnie bardzo motywuje i są takim wyznacznikiem dla mnie.
Wiesz, byłem kiedyś sędzią na zawodach stanterskich i interesuje mnie to, czy poziom oceny tych zawodów, o których teraz mówimy, jest taki sam. To znaczy, czy ocenia się kontakt z publicznością, a także wszystkie figury, ale kontakt z publicznością jest bardzo ważny.
Oczywiście, bardzo ważne. Znaczy są zawody, w których jest to bardziej uwzględniane lub mniej. Ja dużo, dużo pokazów robię w Polsce nie tylko. I generalnie no, moim takim wyznacznikiem jest publiczność. Ja, ja bardzo reaguję, jeżeli oni żywiołowo są, potrafią mnie tak podkręcić, że, że ja daję dwieście procent siebie, no nie?
A miałeś kiedyś jakąś glebę?
<laughs> No bez tego to <laughs> nie ma jazdy.
Ale w czasie zawodów, czy to się zdarza? Jak to jest przyjmowane przez publikę?
E, <laughs> tak, publika zazwyczaj pozytywnie reaguje. No ja się drapię tu i tam, minuta, pozbieram się i robię dalej swoje.
Jak się kończy pokaz, w przypadku stuntu motocyklowego, to bardzo często motocykl jest po prostu rzucany na glebę. Czy w przypadku quadów można coś wykonać takiego finalnego?
Oczywiście, no wiele rzeczy. No quad jest troszkę większą bryłą, trzeba się namęczyć, żeby go ożywić yy, i uzyskać to, co się chce. Ale no, no mam, po prostu nie wiem, ja chyba zapraszam na swoje pokazy. <laughs> Trzeba to samemu zobaczyć, ocenić.
Zaglądajcie na strony e, i cieszcie się bardzo z tego, że istnieją tacy ludzie tak pozytywnie zakręceni, którzy zajmują się taką formą stuntu, która dymi. Te krzyki z tyłu, które słyszycie, to facet, którego właśnie golą. Nie wiem, czy to z radości, czy ze strachu, ale coś takiego chyba jest. Dzięki ci bardzo, Leo.
Dziękuję również, pozdrawiam.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie obejrzeć na stronie oczami ostrego kropka p l albo na Facebooku Oczami Ostrego.